Cześć, witam, Xgrosz z tej strony z kanału Krypto Kamikaze, a więc muszę się odnieść do wczorajszego filmu na sekundę, a więc mieliśmy totalne potwierdzenie tego, o czym mówiłem, czyli move the price up, move the price up, tak jak mówił tutaj prezes giełdy Bitfinex, sell it to somebody else za chwilę. No i tak było. Cena poszybowała do 14 tysięcy. W tym samym czasie, jak widzimy tutaj na CoinDesk, pokazuje, że w tym samym czasie Coinbase był niedostępny, Bitfinex był niedostępny, także nie mogliśmy, że tak powiem, zarządzać swoimi pozycjami. W tym czasie piękny spadek ceny, czyli zrzutka bitcoinów i wszyscy, że tak powiem, co mieli wysoko zlewerowane swoje pozycje, longi, shorty zostali wykasowani. I piękna sprawa, czyli krótko mówiąc, tak działa rynek. I nie o to chodzi, abyśmy się wystraszyli tego rynku, abyśmy po prostu rzucili ręcznik i powiedzieli, to już koniec. Tylko chodzi o to, że gdy rozumiemy, z czym mamy do czynienia, gdy zaczynamy łapać, jakimi zasadami tutaj się wszystko kieruje, to wtedy nasze decyzje są bardziej, że tak powiem, wyważone i możemy wtedy bardziej świadomie pewne decyzje podejmować i wiemy, że ej, nie zostawiamy, że tak powiem, obstawienia gołego na BitMEXie zlewerowanego 2 razy 25 i nie idziemy po prostu spać, bo możemy się obudzić bez tej kasy. Lub nie zostawiamy crossa i tak dalej i nie idziemy spać, bo możemy się obudzić bez kasy. Więc na tym to polega. Czyli, ale do dzisiaj o tradingu nie będziemy mówić, chciałem tylko nawiązać właśnie do tego, jak rynek pokazał nam, jak działa i na tym to polega. Polega to na tym, abyśmy byli świadomi tego, w jaki sposób działa rynek. I teraz jest potężna różnica, którą dużo osób jeszcze nie potrafi, wchodząc i zaczynając z tym rynkiem, lub nawet będąc w rynku, a będąc, że tak powiem, religijnie zaślepionym w jakimś swoim temacie, nie potrafi dostrzec. To jest to, że jest duża różnica między fundamentami, które budują się pod każdym projektem, i mamy tutaj najróżniejsze projekty i zaczynając od Ethereum, nawet zaczynając od Bitcoina w dół, to mamy potężne, że tak powiem, prace wykonywane, które próbują zbudować fundamenty tego projektu, ale różnica jest między tym, co dzieje się na rynku, a więc ceną, która jest absolutnie oderwana od rzeczywistości i która, że tak powiem, skacze w górę i w dół, tylko i wyłącznie kierowana spekulacją i emocjami wszystkich, co są na rynku, a że rynek jest płytki, nie potrzeba dużo pieniędzy, aby nim ruszyć. Jak tutaj ktoś obliczył na Twitterze, nie mam akurat tego tweeta otworzonego, wystarczyło 500 milionów, aby ruszyć bitcoinem z 8 tysięcy, chyba z 4 tysięcy do 8 tysięcy, a nie, z 8 tysięcy do 11 tysięcy, a żeby ruszyć bitcoinem z 11 tysięcy do 15 tysięcy, to już potrzebujemy tylko i wyłącznie 300 czy tam 200 milionów, bo na tyle orderów, tyle tych, że tak powiem, pozycji jest obstawionych, że jeżeli, aby wyczyścić te wszystkie pozycje do 15 tysięcy za bitcoina, wystarczy 200 milionów dolarów. I dlatego można się dziwić, jak to Tether nie może przecież ruszyć czymś, co jest warte 200 miliardów. Otóż nie. To, co jest w tej chwili na książkach, czyli to, co jest obstawione, jeżeli to czyścimy, to po prostu podnosimy cenę w górę. I na tej zasadzie to działa. A więc oderwijmy dwie rzeczywistości kryptowalut. Oderwijmy rzeczywistość, o której często rozmawiamy, czyli o fundamentach, o budowaniu biznesu, o realnym świecie, który może zostać zbudowany i który może funkcjonować na technologii blockchain i oparty być o kryptowalutę. I oderwijmy rynek krypto, który jest totalnie zmanipulowany w tym momencie, działa pod wpływem emocji, jest sterowany wszystkimi tłustymi kotami i grubymi rybami, jakkolwiek to chcecie nazywać. Te dwie różnice musimy oderwać. I w momencie, kiedy mamy je oderwane, wtedy rozumiemy, na czym to polega. I ja wiem, że tutaj czasami możecie mi zarzucić, że trzeba, tutaj ktoś mówi, że Feniks siedzi przynajmniej na płocie i patrzy na dwie strony, a że ja jestem bardziej jakby skoncentrowany w jakimś jednym kierunku albo drugim. Więc moja odpowiedź jest taka, że no nie, no Feniks też jest zaangażowany w pewne krypto, więc patrzy również na to, co się dzieje z jednej i z drugiej strony, oczywiście, ale siedzi już, siedzi przy stole. To nie jest tak, że siedzi z boku stołu i mu nie zależy i komentuje cokolwiek. On również siedzi na krypto, więc musi w jakiś sposób wyszukiwać pewnych rzeczy. A więc siedząc przy stole, tak jak odpisałem, i grając w pokera, to jesteś zaangażowany i możesz wstać przegranym, ale możesz wstać również wygranym. Siedząc z boku stołu, pijąc barki przy, nie wiem, pijąc drinki przy barze i komentując, na pewno nie wstaniesz wygranym od stołu, bo nie grasz. Mało tego, jeżeli byśmy wzięli przykład tutaj pietruszki i ktoś tutaj komentował, że ja to tylko o pietruszce potrafię gadać, więc jeżeli byśmy <laughs> wzięli przykład pietruszki, tutaj mamy cenę pietruszki, 26 zł za kilogram pietruszki, to siedząc na fiatach, to tracisz, bo w tym momencie pietruszka cię wyprzedza nawet z ceną. Więc na tym ta cała sprawa polega. I najśmieszniejsze to to, że większość ludzi, których słuchamy i którzy są już w świecie krypto bardzo długo, między innymi ostatnio tutaj słuchałem wywiadu z Davidem, tak jak David Schwartz, bardzo świetnie sobie zdaje z tego sprawę. Pamiętacie, jak Schwartz sprzedał swoje XRP po 30 centów? On nie spekulował, on nie czekał, on po prostu potrzebował, bum, sprzedał, koniec. Nie patrzył, że za chwilę może być po 50. Mógł sprzedać, zaczekać i sprzedać po 50 centów. Niedawno było. I byłoby prawie dwa razy więcej. Jak sprzedał za 800 tysięcy, prawie miałby, nie wiem, 1 500 000. <laughs> Ale sprzedał za 800. Zresztą on cały czas mówi, że kiedy on sprzedaje, to jest najgorszy zwykle czas. Tak jak mówił o tym sprzedaniu Ethereum za dolara.
No ale właśnie, ale rozumiejąc ten rynek, rozumiejąc spekulacje, odróżniając spekulacje od fundamentów, on wie, że to, co robią, budują coś. To zajmuje lata, to nie zajmuje jeden dzień, to nie zajmuje 2 dni, to nie stanie się na przyszły tydzień, ani też nie będzie odpowiednia data, 24 grudnia my wystartujemy, bum, i rakieta leci w górę. Tak się nie dzieje. To po prostu zajmuje lata. I to był w ogóle świetny tutaj wywiad. Muszę ten wywiad, że tak powiem, przetłumaczyć, tutaj z wami go przerobić, bo nie tylko David Schwartz był dobry, ale w ogóle ten gość, co go pytał, czyli ten i co robił z nim wywiad, miał naprawdę, naprawdę konkretne, dobre pytania. Więc wrócimy do tego wywiadu i że tak powiem, przetłumaczę ten cały wywiad, bo był świetny i odpowiedzi były również bardzo na miejscu i rzeczowe i związane z rzeczywistością i z ziemią, a nie, że tak powiem, odleciane w kosmos. I na tym to polega. Ale, że tak powiem, że dzisiaj nie koncentruję się na tym szczególnie, to jeszcze powiem wam jedną ciekawostkę. <laughs> Tak jak mówiłem, że mój brat będzie do mnie dzwonił pewnie za chwilę i będzie mówił, że a nie mówiłem ci, że dobrze wyczułem, że sprzedałem moje litecoiny. No i tak się stało. Dzisiaj rozmawiałem z bratem i no i oczywiście nie omieszkał mnie uprzknąć i powiedzieć, a widzisz, mówiłeś mi, że spokojnie, masz coś tam czas, a ja jednak sprzedałem, dałem tam swoją wpłatę pierwszą na swój dom i jesteśmy w toku, że tak powiem, załatwiania papierów i tam będzie closing za 2 czy 3 tygodnie. No i dobra, no i na tym to chyba polega. A więc tutaj mamy właśnie to oderwanie dwóch światów, a więc zaspekulował, nie czekał, potrzeba mu było, wyjął, był na plusie, wszystko jest w porządku. Schwartz tak samo prawdopodobnie myśli, nie czeka, robi, żyje na bieżąco, wymienia wtedy, kiedy mu jest potrzeba. Kiedy mówimy o długoterminowych rzeczach, o tym, co jest budowane, to musielibyśmy pomyśleć w takim razie, że każdy jeden z tych projektów, na który tutaj patrzymy, to jest projekt długoterminowy, długo, długo, długoterminowy. Nawet Bitcoin, Ethereum, XRP, każdy jeden jest długoterminowym projektem. To, co się wydarzy, jak świat go przyjmie, jak zostanie na tym zbudowana jakakolwiek infrastruktura, to zajmuje czas i lata. A więc opisując projekt, czy zagłębiając się w projekt, kiedy mówimy o tym, że tak jak ostatnio mówiliśmy, że VeChain podpisuje partnerstwo z Walmart China. Musicie wiedzieć, że to jest Walmart China, to nie jest globalny Walmart. A więc podpisuje partnerstwo z Walmart China i teraz okazuje się, że ileś tam 30 ileś produktów na razie w tej chwili wchodzi na blockchain i VeChaina i te 30 ileś produktów, głównie żywnościowych, będzie śledzone przez blockchain VeChaina, dlatego że mają tam problem z ich, że tak powiem, jakością jedzenia. Często jest przerabiane, oszukiwane i ludzie mają z tym problem, więc idealne rozwiązanie, na pewno będą z tego korzystać. A więc to jest projekt długoterminowy, to jest coś, co dopiero stawia pierwszy krok, stawia drugi krok. Tak samo XRP. Gdy posłuchamy dokładnie, choćby 5 lat później Davida, kiedy opowiada właśnie o tym, jak wygląda sieć XRP, na czym się opiera, jak pracuje. Opowiadał w ogóle w tym wywiadzie, że tak powiem krótko, na początku mówił, jak wyglądało ich wyobrażenie sobie ich biznesu w pierwszych latach istnienia, a jak wyobrażają sobie istnienie ich biznesu dzisiaj. I jak bardzo się to zmieniło. I chociażby to partnerstwo, jak zauważyli, że nie mają, że tak powiem, bezpośredniej drogi do banków, nie mają bezpośredniego dojścia do instytucji finansowych, banków z powodów tego, że raz jest, banki czują się niepewnie w stosunku co do aktywów cyfrowych, czyli do XRP, a drugi raz, że legislacyjnie to nie jest, że tak powiem, oparte na niczym. W każdej chwili SEC może wydać jakiś niekorzystny dla nich, że tak powiem, wyrok i powiedzieć, hej, wyście tak działali już przez 4 lata ich, że tak powiem, pogrzebać, więc musieli znaleźć inne rozwiązania i między innymi MoneyGram, czyli partnerstwo z MoneyGram, kupienie części MoneyGram jest choćby jednym z takich rozwiązań, ponieważ gdy banki nie mogą bezpośrednio korzystać z aktywa cyfrowego, jakim jest XRP, tak też poprzez MultiHub i używanie MoneyGram do niektórych swoich przesyłów mogliby używać XRP i ciągle wyjdzie ich to taniej niż wyszłoby ich używanie tego, że tak powiem, obecnego systemu SWIFT, który jest w użyciu w tym momencie. Ale tak jak powiedziałem, świetnie opisał, że tak powiem, skróconą historię tego, jak Ripple planując krok po kroku zmieniało swoją taktykę, zmieniało swoją podejście do biznesu i do dzisiaj cały czas robi to cały czas i cały czas dopasowuje się i zmienia. Szuka po prostu rozwiązań, które pozwolą jej dotknąć tego świata w taki, a nie inny sposób. XRP idealnie pasuje, tak jak tutaj zresztą wiemy z tego wywiadu, idealnie pasuje do tego, do czego, że tak powiem, zostało stworzone i do czego oni jako Ripple chcą go użyć, czyli do przesyłów wartości na świecie, z jednego końca świata do drugiego końca świata. Ale poza Ripple jest cała masa innych firm, które budują i opierają swój biznes na właśnie XRP. I tutaj David również dotknął mikropłatności i wymienił na przykład, wymienił Coil i inne jakby zastosowania w Internet of Things, czyli w internecie rzeczy, gdzie nie tylko ludzie chcieliby, że tak powiem, posiadać XRP, ale również maszyny mogłyby, że tak powiem, posiadać XRP. W ogóle na samym początku, wrócę jeszcze do tego, co mówił o bankach, Podejściem Ripple było, że banki mogłyby posiadać XRP na swoim, że tak powiem, na swoich kontach i używać go do tych, że tak powiem, przesyłów, ale okazało się, że to musieli skreślić zaraz w pierwszych 2 latach, kiedy dowiedzieli się, że nie ma najmniejszych szans. Potem były właśnie te, że tak powiem, pule XRP, z których banki mogłyby korzystać. Potem okazało się, że kto ma to sfinansować i w jaki sposób i tak dalej, i tak dalej. I to całe, że tak powiem, cała ta historia została w świetny sposób, że tak powiem, wytłumaczona przez niego. Dla wszystkich, którzy rozumieją angielski i dają sobie z tym świetnie radę, zalinkuję ten w ogóle wywiad pod spodem, w opisie, także możecie sobie pooglądać, a dla wszystkich, którzy nie, spokojnie wrócę do tego może jutro i przerobimy cały ten wywiad Davida z tym gościem, który świetne pytania mu zadawał, pytał o cenę XRP, pytał o zastosowania, pytał o regulacje, pytał o centralizację XRP, czyli centralizację pod względem centralizacji sieci XRP, pod względem centralizacji, że Ripple posiada połowę XRP w swoim, że tak powiem, na swoim portfelu, na swoim escrow koncie. Więc oto te wszystkie pytania zostały poruszone i odpowiedzi, które dostajemy, są, że tak powiem, normalne, bez żadnego ściemniania, bez żadnego wymyślania jakichś historii i wcale nie są, moglibyśmy powiedzieć, jako na przykład jeżeli ktoś jest, że tak powiem, zaangażowany w XRP i jest, nie wiem, czy można użyć słowa fanem, ale powiedzmy fanem XRP i tej krypto, to mógłby sobie pomyśleć, mógł tutaj, że tak powiem, David chociaż trochę podkolorować, a nie tak zimno na to odpowiedzieć, ale nie, odpowiada zimno na to bez żadnych podkolorowywań czy upiększań. Tak to wygląda, a więc wrócimy do tego. Także nie przejmujmy się tym, co się dzieje na rynku krypto, jeżeli jesteśmy tutaj dla fundamentów, a jeżeli jesteśmy tutaj dla spekulacji, no to polecam Wam moją serię od 0,1 bitcoina do bitcoina, kiedy to próbujemy zdobyć jednego bitcoina właśnie tradując i mam w mojej playliście parę filmów, gdzie właśnie rozważam właśnie takie, a nie inne ruchy i film, nad którym pracuję w tej chwili, to jest właśnie film, gdzie pokażę, jak umieścić swoją pozycję na BitMEXie, na shorcie razy 1, tak aby to jest tak, jakbyście wyszli w tym momencie do dolara. A mało tego, w tym samym momencie kolekcjonowali funding, który płaci, tak jak dzisiaj chyba płaci na przykład prawie 0,2% co 8 godzin. Czyli całkiem niezły może to być ruch dla niektórych, którzy chcą jakby stanąć z boku rynku chwilę i dopiero wskoczyć w pewnym momencie.
Więc takie ciekawostki, ale to jeżeli będziemy mówili o BitMEXie. BitMEX to jest właśnie rynek, który... Co do BitMEXa, to jest jedyna rzecz, dlaczego akurat ja lubię BitMEX i dlaczego wolę go od innych giełd, takich jak Coinbase, takich jak właśnie Bitfinex. Już wolałbym na naszym tradycyjnym polskim BitBayu, że tak powiem, kupić i sprzedać coś, niż martwić się, co się ma wydarzyć z Bitfinexem, bo tu mi się za dużo tych, że tak powiem, przerw technicznych się robi. A wiedząc to, co, że tak powiem, przypuszczam na temat Tethera i na temat ich całych spekulacji, to tutaj jest balonik, który może być, że tak powiem, niebezpieczny. Jeżeli mieliśmy Mt. Gox w 2014 roku, to żebyśmy czasami nie nadziali się na to samo 5 lat później. Jeżeli byśmy nic nie wiedzieli o Mt. Gox i nadziali się na Bitfinex, no to okej, ale skoro wiemy już historię Mt. Gox, to nie dajmy się przynajmniej nabrać na Bitfinex. Także bądźmy ostrożni, jeżeli chodzi o giełdy i to, a zresztą to już zawsze powtarzam. Także tyle na dziś. Dzięki wielkie, dzięki za wszystkie komentarze. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia jutro.